Jesteśmy z Gdańska, także sześćset pięćdziesiąt kilometrów stąd. Historycznie byliśmy na pierwszym rajdzie mini i ten jest drugi, jest zajebista impreza, świetni ludzie, tradycyjnie ci sami i samochody najwspanialsze na świecie. Pozdrawiamy.
Hej, jestem Agnieszka, hej.
Hej, jestem Filip, przyjechaliśmy z Radomia. O rajdzie dowiedzieliśmy się trochę późno, bo jak już zapisy były zamknięte, ale na szczęście rzutem na taśmę udało nam się dzięki Bawarii Motors wziąć udział w konkursie i jesteśmy tutaj z wami.
Wygraliśmy, dziękujemy.
Dowiedzieliśmy się o nim z Facebooka, jesteśmy pierwszy raz, impreza wydaje się przednia, także jesteśmy dobrej myśli.
Jesteśmy po pierwszym dniu takiego pełnego jeżdżenia, czyli rajdu turystycznego. Zjechało się dziewięćdziesiąt osiem samochodów, przejechaliśmy sto dwadzieścia pięć kilometrów, zrobiliśmy sześć zadań po drodze, odpowiedzieliśmy na dwadzieścia pytań.
Skąd? Białystok! Brawa dla Białegostoku! Ale będziecie mieli jutro wracania.
Już cześć. Przyjechaliśmy tym oto mini z Białegostoku. To jest nasz drugi rajd. Byłby pewnie trzeci, gdyby wcześniej był jeszcze jeden.
Na pierwszym skrzyżowaniu udało nam się już troszkę pogubić, ale <laughs> naprostowaliśmy kurs i, i jest okej, jest okej. Widoczki piękne, jak widać tutaj.
Pogoda dopisuje.
Pogoda dopisuje, tak jest. Fajne, fajni ludzie, fajna atmosfera, naprawdę jest, jest okej.
Tak, rewelacja.
Rewelacja.
Normalnie jazda jak